Jeszcze raz. Witam wszystkich. Dzisiaj pogoda, znaczy może nie była za ładna, ale się ociepliło. Teraz znowu ma być coraz chłodniej. I tak raz ciepło, raz chłodno. Postanowiłem się wybrać na rower. 21 km. Postanowiłem zaliczyć ścieżkę rowerową, bo wczoraj się nie udało, bo śnieg zaczął padać. Dzisiaj postanowiłem sobie się przejechać. Dla mnie jako rowerzysty już jest bardzo dobrze tam.
2005 i 2006 rokiem miejscowi zgłosili 12 zdarzeń.
Coś o UFO na historii. Zakłóca trochę. Ciekawe, czy ktoś mnie widzi. Wolę wyłączyć telefon. Wysyłam świadomości. Jedna osoba ogląda. Muszę wyłączyć ten telefon, bo będzie znowu jakieś psikusy. Tak się złożyło, zamówiłem łańcuszek z krzyżykiem. Przez AliExpress mi kasy zwracają, bo nie jest w stanie wysłać sprzedawca chyba tylko do Polski. 18 zł mi zwróci to. A za to zamówiłem na Allegro po prostu łańcuszek sam, krzyżyk mam. Drugie tyle zapłaciłem. <laughs> 0, 0, kurwa, ludzi nie widzę. Nikt nie ogląda live'a. Już jest późno, co prawda. Ciekawe. Dobrze. Nikt mnie nie widzi. Jestem na żywo, czy co? Nikogo nie ma. Ciekawe.
Nie ma. Jedna osoba. Dziwne, jakoś słabo, mała aktywność jest. Tylko jedna już zniknęła, nie wiem. Się jakoś nie oglądają dla tego czatu. Jest coś tam po tamtej stronie, czy nie? Nikt się nie odzywa. Nikt nie ogląda. Ciekawe. <laughs> Jedna osoba tylko się pojawia i znika. O, to już dwie osoby, już lepiej. Dzisiaj był dosyć ciepły dzień, jak na listopad, 9 stopni chyba, około 8-9. Przejechałem się w okolice Łowicza, to zaliczyć nową ścieżkę rowerową. Chociaż wykonawca coś robił tą ścieżkę i zeszedł z placu budowy i tak ścieżka już jest gotowa praktycznie, chociaż oficjalnie tam zakaz ruchu. Policja ktoś zgłosił, ale policja się pojawiła, może by tam coś mandat wlepiła. Ale ulica jeszcze nie jest zrobiona. Jeszcze może być ochlapanym błotem tam. Jest taki absurd, że krzyż, kapliczka stoi w części drogi. Może z tego powodu zostały wstrzymane prace, nie wiem. Ale to taka droga między Zielkowicami a Bobrownikami. Tak zwany trakt łowicki. Także już mogę szybko w miarę przejechać, to już nie jeżdżę po dziurach. Fajnie się jedzie. Ale jest 4 km, to ma całej długości od Zielkowic do przejazdu kolejowego. Co ciekawe, raz jest ścieżka z lewej, z prawej strony, raz jest z lewej. Tu też ma być od Łowicza, też ma być z lewej strony przez Zielkowice. Tak dziwnie to zrobili. Może być po jednej stronie na całej długości, żeby nie trzeba było przejeżdżać ulicy, znaczy drogi. Zawsze jest ryzyko, że można zostać potrąconym. Jeszcze to będzie na skrzyżowaniu, mogli zrobić po lewej stronie, to byłoby lepiej. Niestety się jedzie raz, raz tej, raz tamtej. <laughs> Tak ma być. Bo to jest chodnik jest zrobiony na Zielkowicach po prawej stronie, to będzie ścieżka po lewej. Ale ciekawe, jak będzie na Klickiego zrobiony w mieście. Podejrzewam, to chyba będzie po prawej stronie będzie, bo to po lewej nie ma miejsca tam za przejazdem kolejowym.
Tak, bo jest kawałek zrobiony po prawej teraz. Raz po prawej, raz po lewej, raz po prawej. No tak, tak. Dziwnie to zrobił tą ścieżkę. Do Nieborowa niby iść. No, tam jest kawałeczek też między Bobrownikami zrobiony, między Bobrownikach do 70 też jest zrobiona ścieżka. A jeszcze brakuje tutaj od przejazdu do skrzyżowania przy sklepie w Bobrownikach brakuje i to Zielkowice i ulica Klickiego. Właśnie na Klickiego na teraz dużo nie jeździ tak samochodów, ale jest wiadukt, ale jednak ta ulica jest dosyć wąska, niebezpieczna. Są jeszcze kolejny. Że w przeszłości możecie bardzo dobrze jeździć rowerem tą trasą. Bez kolizji z samochodami. Nie przejechałem jeszcze na Zawady. Tam po drodze lasy, jeszcze liście się trzymają na brzozach. Także zdjęcie porobiłem. Telefonem lepiej wychodzi w gorszą pogodę niż aparatem. I z powrotem. A tu się wkurzyłem, bo zegarek mam taki sportowy i nie chciałem się przełączyć w tryb zegarka, nie chciałem mi pokazać co najważniejsze w zegarku, czyli godzinę, tylko jakieś dane sportowe mi pokazywał. Się wkurwiłem, zerwałem siłą go z ręki, jeszcze ślad został <laughs> po zerwaniu tego zegarka rana. <laughs> Taki zegarek właśnie fajny. Za 600 zł chyba dałem do niego teleskop. Urwałem, ale naprawiło się na szczęście. Pokazuje wszystko, ciśnienie, tętno, saturację. Jest połączone z aplikacją specjalną. Chyba nie dzisiaj robiłem gotuj, znaczy robiłem potrawę, ale już to kiedyś pokazywałem, więc nie będę drugi raz wstawiał. Ryż z grzybami, z pieczarkami i kiełbasą. I przyprawa Knorra była. To nie kupiłem kaczkę, także musiałem dłużej gotować. To kaczka była wczoraj, to też będzie kaczka. <laughs> Krystian Grynczel, skąd ty jesteś? To niektórzy nie potrafią się zachować i mi robili psikusy, ale ja mam zablokowany telefon. Nie przeszkadza się, że nic nie usłyszycie tutaj. Jakby ktoś chciał zaistnieć, miał jakieś parcie na szkło, to nic nie usłyszy.
Jak ktoś już mi telemarketera zamówił, ale miałem zablokowany ten numer i nie dodzwonił się ostatecznie. Piątnica, o, śmietanę kupuję do zupy z Piątnicy. W Kauflandzie. <laughs> Gdzie ta Piątnica w ogóle jest? Koło jakiego większego miasta? Bo nie kojarzę. Się mógł to sprawdzić, ale... My mamy tę znaną mleczarnię w Łowiczu. OSM Łowicz. Nawet sponsoruje jakieś tam różne programy telewizyjne, czy dobre wyroby mają. O, Łomża. A Łomża to tam się pociągiem bardzo nie dojedzie. Do okolicy chyba. Czerwony Bór jest gdzieś koło Łomży, tam był areszt, jakaś była jednostka wojskowa. To mój kuzyn, mój brat cioteczny służył. Ty jesteś pasjonatem kolei, czy co? Tak, że mnie znalazłeś? Czy pasjonat pogody na przykład? Bo tak głównie mam wśród znajomych spoza Łowicza to albo pasjonaci pogody, albo pasjonaci kolei. Łowcy burz tak zwani. Tylko 9 osób, bo zdarzało się 19, ale już jest po 23, więc niektórzy idą, część ludzi idzie do pracy, do szkoły jutro. Już pewnie w łóżkach leżą. Ja się całkiem dobrze czuję. Wczoraj wziąłem dodatkowy lek, to już nie czułem idealnie, a dzisiaj już jest dobrze. Bardziej aktywny się zrobiłem. Ale lenistwo nadal jest takie trochę. Nie wszystko mi się chce to zabrać od razu. Coś tam leży, mi się nie chce wstać i tego schować po prostu do szafy. <laughs> To będą reklamy. Niektórzy widzowie zobaczą reklamy. Ustawiłem tryb agresywny, tak żeby jak najwięcej było za reklamy. Live'y są nieprzypadkowe, bo muszę spłacić kartę. <laughs> Zadłużyłem. Na razie komputer spłacam, na którego nadaję. Się skusiłem, żeby trochę lepszy kupić, ale niewiele lepszy jest chyba. Lepszy ma obraz, ma Full HD, tutaj tą matrycę, także więcej widać, jakby lepiej widać, czy zdjęcia są ostre, czy nie. Reklamy powinny lecieć teraz. Nie namawiam oficjalnie do klikania, ale jak chcecie, to mnie wesprzeć też. Sami decydujcie. <laughs> Także spłacanie jest trochę, kamerę zmieniłem na lepszą, ale okazało się, że ta kamera, zanim ona się włączy, jak karetka idzie na sygnale do mojego bloku, zanim ją włączyłem, to już włączyła sygnały, już uruchamianie długo trwa. Handycam, napis i długo się rozgrzewa, ale jak jej używam często, na przykład co chwilę bym ją otwierał, zamykał, to będzie szybko się uruchamiać, ale jak ją poleży trochę w szafce, ją wyciągnę, bo coś tam słyszę, coś się dzieje, jedzie, ja zazwyczaj nagrywam, jak jest karetka, straż, albo tak po prostu, no to muszę odczekać kilka sekund, zanim kamera się, zanim system wystartuje, bo ona jest w takim tym projektorem też, można wyświetlić od razu na ścianie obraz. Tylko jedna osoba na czacie. 5 osób, 3 łapki w górę. <laughs> Kamera, a później jeszcze drona rozbiłem. Już ubezpieczenia nie wykupiłem tego drona. 3 ramiona poszły, silniki, znaczy wszystkie te śmigła praktycznie. Większość. Nie wiem, czy ktoś mi, czy ptak był, czy ktoś mi strzelił w tego drona, no nie wiem. Kamerka trochę już, mocowanie kamery też poszło. Elementy przy kamerze też niektóre. Postanowiłem kupić nowego. Sam dron taki goły, nawet bez akumulatora, to tak strata, można powiedzieć, 1500, 1500, 1600. Akumulator kosztuje niecałe 400. Z akumulatorem bez aparatury kupiłem, z akumulatorem tylko, bez śmigieł. No to dałem prawie 2000. <laughs> Ale sporo latałem tamtym. Teraz ostatnio tą zimę uchwyciłem troszeczkę wczoraj. Wczoraj, tylko przedwczoraj. Się to posypało się. To się o kosmitach leży, leci na Viasat History. Pytanie, co to jest? Tak się zastanawiam, czy to jest jakieś zjawisko duchowe chyba, to UFO. Wiele na to wskazuje, że to jest takie nie do końca rzeczywiste. To pojawia się, znika, ukazuje się komuś tam, tak jak Matka Boska w religii katolickiej. Nie każdy kto widzi. Tak się interesowałem się dawno o tym, ale teraz już są drony załogowe, więc tutaj trochę mniej może mnie to interesuje. Pojawiałem się, wchodzi taka technologia dronów załogowych właśnie. Taksówki powietrzne tak zwane, takie różne. Może kiedyś będziemy można sobie wynająć i polatać tym dronem.
7 osób ogląda. Teraz się tutaj dużo nie gadać głupot, bo później to jest wszystko wykorzystywane przeciwko mnie. Co to? Się odgłosy. A, już wiem, zegarek. Ten zegarek idzie, więc tak mi trze. Zobaczymy, co tutaj. No już się zaczyna. Jakieś psikusy się robią tutaj. Już mój T-Mobile, już tego. Komuś się nudzi po prostu, wyraźnie się nudzi. I też cały czas czuwają. No nawet czy rano zrobię live'a, czy wieczorem. Kiedyś robiłem takiego live'a, gdzie się zdenerwowałem. Skasowałem szybko, a i tak się pojawiło w sieci. Przecież to nagrywa po prostu automatycznie chyba. A Christian Grinchel to wycofany komentarz, co to miało znaczyć? Dziwne. Może jakiś hejter. <laughs> Dziwna sprawa. Nie było nic kontrowersyjnego w tych komentarzach, a tylko, że z okolic Łomży, Piątnicy. A... Dziwne. Może to jakiś hejter. Chociaż ja ustawiłem to tryb co najmniej miesiąc musi mieć suba, żeby komentować. Jakieś uśmieszki lecą. No, takiego jednego gościa miałem, co puścił mój film na kanał, wpuścił, później zgłosił jako naruszenie praw autorskich, a film był mojego autorstwa. Miałem ostrzeżenie później. Później się już nie odezwał ten gość. To był hejter po prostu. Nie można ślepo wierzyć ludziom po prostu. Tak jak ostatnio na maila dostałem z AliExpress bardzo tanie buty, za 20 parę złotych, trapery jakieś takie zimowe. Ale coś mi się dało to podejrzane, że to się mogło coś podszyć pod AliExpress. Za tanie były te buty. I tak mam skórzane jeszcze, chociaż ta podeszwa trochę śliska może być. Może się jakieś kupię, a może i mam jeszcze tam jest. Sprawdzę dokładnie, może jeszcze coś mam.
Nie kupował nadmiaru też. Zdarza się, żeby coś sobie kupić, a na przykład koszulki jakieś kupowałem na lato, a później patrzę gdzieś tam w szufladzie jeszcze pełno koszulek jest z poprzednich lat. W sumie z butami też. Czasem zapominam, że coś kupiłem, to fajnie sobie zdjęcia robić właśnie, że coś kupiłem, bo później po roku sobie to przypomnę. I odnajdę w końcu. 3 osoby tylko. Skąd te uśmieszki? Nie wiem. Co to za debil wypuszcza te uśmieszki, to nie wiem. A, bo ja ustawiłem jeden rok, kurczę. Tego nie możecie. Subskrybenci 1. Dobra, przestawiamy na miesiąc. Dobra, to jest na miesiąc. Dobra, teraz jest 4 tygodnie. Także osoby, które nie mogły komentować, mogą teraz spróbować. Ustawiłem rok. <laughs> To jest pomyłka. Zresztą ustawiłem miesiąc. Niektóre osoby będą mogły komentować. 6 osób. O. Właśnie. Pomyliłem się. Po prostu ja mam takie okresy dekoncentracji czasami. Dzisiaj na przykład w sklepie widziałem, kiełbasa podwawelska była, kupowałem, potrzebowałem do potrawy i patrzę, kiełbasa są dwie ceny. Okazało się, że są kiełbasy podobne do siebie, ale dwóch różnych producentów. Niewiele się różniły od siebie te kiełbasy podwawelskie. Jedna była chyba o nie wiem, 10 groszy tańsza, czy tam złotówkę tańsza na kilogramie. Tylko. Ja się zamotałem, nie wiedziałem, o co chodzi. Kiedyś się zamotałem, cena była przy wędlinie, która była promocji, a ja szukałem tej wędliny po całej ladzie. <laughs> Takie mam coś czasami. Ale jednak z lady wolę kupować, bo ostatnio wydawałem za dużo pieniędzy na wędliny i mięso, ponieważ kupowałem paczkowane. Paczkowane wychodzi relatywnie drożej za kilogram, szczególnie wędliny. Ponad 50 zł paczkowany wychodzi. A jak na ladzie kupuję, jak jest mało ludzi, to warto po prostu poczekać na jak jest mała kolejka i kupić to z lady pokrojone na bieżąco. Na 2 dni starczą takie plasterki, nie popsują się. A wychodzi wtedy 30 zł za kilogram albo i mniej.
Teraz jest taka moda, żeby droższe rzeczy dawać ceny za 100 gram, a tańsze za kilogram. Takie sztuczki są robione przez markety. Ja uważam, że to powinno być zabronione. Zawsze była cena za kilogram podawana i tak powinno być zawsze. To jest po prostu takie chamskie. No cała sieć Kaufland tak robi. No to nie tylko sieć Kaufland, bo inne też tak robią. Właśnie taka sztuczka marketingowa, że droższy towar, 100 gramów, tańszy ceny za kilogram. Tak trzeba myśleć po prostu. Wołowinę widziałem za 44 zł za kilogram, a inne rzeczy, wędliny były za 100 gramów. Są sery żółte, tak samo za 100 gramów. Typowa sztuczka, tak jak z tymi dziewiątkami na końcu. Złoty 99 wygląda lepiej niż 2 złote. To jakiś serek promocji. No mi się wydaje, że powinno być pewne rzeczy ustawowo, tak jak zrobili z tymi promocjami, że musi być cena przed 30 dni, ja bym zrobił pół roku. <laughs> Na niektóre promocje, na towary przemysłowe to bym zrobił pół roku nawet. Tylko że inflacja też idzie w międzyczasie. O, za chwilę znowu będą reklamy. Tylko 3 osoby oglądają. Późno jest, co prawda, już prawie 12. Czemu to tam leci? Znowu. 44. Znowu mi tutaj. Nie, no to jest po prostu jest po chamsku tutaj widzę. Ktoś się zachowuje nieodpowiednio. Będzie miał kłopoty z tego tytułu. Kuba Frankowski każe się pozdrowić.
No tak, Dekarczyk i Pogorzelski są takie gnoje, po prostu tworzą to. Ja nie mogę porozmawiać normalnie z ludźmi, żeby nie było jakichś psikusów zrobionych. Jeszcze angażowane w to osoby trzecie często. Tyle razy proszę, żeby tego nie robić, ale telemarketerów mam poblokowanych, także tylko próba połączenia, bo dzisiaj też było rano próba połączenia, ale telefon odrzucił.
Obiektywy oświetlają zbiornik wiązkami czerwonego światła.
No, Walkiewicz to jest chory psychicznie, także już trzeba go od razu odrzucić. Do strzału łepek. <laughs> Cokolwiek miałoby to znaczyć. Czemu odebrać internet? Tylko do banku, do konta bankowego, jakiś tam zbiera informacje, ale żadnych portali społecznościowych. Nic. Zakaz, robić taki sądowy zakaz korzystania z portali społecznościowych. Tylko oglądanie stron, informacji, zakaz komentowania czegokolwiek. I tyle.
Czy najnowsze spotkania były łagodne, a może są oznaką czegoś innego?
Nie prześladuje gnój jebany. Już uśmieszki lecą. Pewien Domińczakos też jest zdolny tutaj z Łowicza. Jeden. To też do podobnych rzeczy. Potrafi wyśmiewać no, z normalnych rzeczy. Co ja piszę. UFO leci. Obiekty na niebie. Pytanie, co to jest, co ludzie obserwują właśnie. Ale kończymy, bo widzę, że jest jakieś małe zainteresowanie dzisiaj. Dobranoc.